Analiza indeksów i czerwcowej serii kontraktów według technik Fibonacciego. Witam Państwa w czwartek 21 maja. Na WIG20 w ujęciu krótkoterminowym nadal mamy do czynienia z trendem bocznym. W stosunku do wcześniejszych komentarzy dokonałem takiej niewielkiej modyfikacji, jeśli chodzi o najbliższe zapory popytowe Fibonacciego i w tej chwili w pierwszej kolejności wyeksponowałbym dość istotne według mnie wsparcie 2480,84. W tym właśnie przedziale cenowym oprócz zniesień wewnętrznych koncentrują się m.in. projekcje potencjalnego prowzrostowego układu A, B, C i D. Tak więc pierwszym sygnałem świadczącym o możliwości rozwinięcia się jednak ruchu korekcyjnego zainicjowanego w rejonie wrześniowego szczytu byłoby właśnie przełamanie wsparcia 2480,84. Na razie jednak, ponieważ można powiedzieć, wydarzenia na WIG20 rozgrywają się ponad wymienionym przedziałem cenowym, niewielką przewagę zachowuje obóz byków. Na kontraktach z kolei kluczową rolę odgrywa w tej chwili przedział cenowy 2459,65. Wczoraj kontrakty, jak wiadomo, zbliżyły się do wymienionego węzła cenowego. W tej chwili z kolei mamy do czynienia z takim bardzo neutralnym przebiegiem handlu. Wystarczy spojrzeć na obroty generowane na rynku kasowym, by przekonać się, że nie jest to na pewno wyznacznik jakiegoś aktywnego handlu na giełdzie warszawskiej. Jeśli chodzi o najbliższe opory, to na pewno tutaj wyróżniłbym strefę 2512-2516. W dalszej kolejności niezmiennie istotny węzeł podażowy 2542,47, gdzie wypadają projekcje prospadkowego symetrycznego układu X, A, B, C, D. Z kolei w tym wymienionym przed chwilą przedziale wsparcia 59,65 koncentrują się projekcje prowzrostowego układu A, B, C, D. No a kontrakty już od prawie 3 tygodni poruszają się w korytarzu cenowym, który doskonale można opisać przy pomocy górnej linii niebieskiej i linii dolnej, notabene wzmacniającej nam strefę wsparcia 59,65. Więc na pewno negatywnym sygnałem technicznym byłoby sforsowanie właśnie strefy Fibonacciego 2459,65 wraz z tą przebiegającą w pobliżu linią niebieską.
Indeks DAX, dość ciekawa sytuacja, próba zanegowania prospadkowej symetrycznej formacji A, B, C, D po przełamaniu strefy 11 713, 11 780. Ta strefa przeobraziła się w taką lokalną zaporę popytową. Na razie przewagę zachowuje obóz byków. Potwierdzeniem byłoby przełamanie tej górnej zielonej median line. Wówczas oczekiwałbym, że rynek znajdzie się w niedługim czasie tutaj w tym przedziale, czy w okolicy przedziału 12 130, 12 165. Sygnał negatywny to jednak zamknięcie poniżej poziomu 11 713 i tutaj zastosowałbym taki filtr w postaci dwóch zniesień 61,8, 68,5. Te zniesienia tworzą nam korytarz cenowy 11 390, 11 437. Przełamanie takiej strefy wraz z tą zieloną median line to również możliwość zanegowania wybronionego wcześniej wsparcia 11 143, 11 170. Potraktowałbym to jako sygnał słabości z opcją testu kolejnej zapory 10 804, 10 849. No i również ciekawa sytuacja na indeksie S&P 500, a jest to związane z testem też znanej nam już często przeze mnie eksponowanej strefy oporu 2135-2140. Czyli w tej chwili indeks znajduje się w dość newralgicznym rejonie cenowym. Jeśli bykom nie zabraknie konsekwencji i dojdzie do przełamania takiej właśnie tak skonstruowanej strefy oporu, potraktuję to jako sygnał kontynuacji ruchu wzrostowego. Przeciwnie natomiast odniósłbym się do kwestii zanegowania najbliższej, ale istotnej, wzmocnionej w postaci czerwonej median line strefy 2097-2099, czyli gdyby punkt zwrotny wypadł właśnie w tym testowanym w tej chwili węźle 35-40 i w dalszej kolejności pod naporem podaży ugiąłby się węzeł 2097-2099, byłaby to oznaka jakby wyczerpywania się możliwości wejścia rynku w kolejną fazę ruchu wzrostowego. Dziękuję bardzo.